Około 2 lata temu wraz z Ewelą nagraliśmy odcinek, który polegał na tym, że za każdą eliminację dostawałem od niej jeden buziak. Jako że mamy dzisiaj walentynki, postanowiliśmy, że powtórzymy ten challenge. Co ciekawe, pod tamtym odcinkiem zostawiliście 23 tysiące łapek w górę. I jeśli będziecie chcieli, żebyśmy za rok nagrali dokładnie to samo, koniecznie pobijcie ten wynik. Z tego co pamiętam, to pod tamtym filmem najlepsze były komentarze. Gdyby tak było na turniejach, każdy by był wygrany. No jestem ciekawy, jak mi dzisiaj pójdzie. My już jesteśmy w Battlebusie i tak jak wspominaliśmy, taki odcinek nagraliśmy 5 lat temu i 3 lata temu i od tamtej pory totalnie w ogóle nie było żadnych buziaczków.
Ej, ja nawet nie pamiętam, że coś takiego nagrywaliśmy, także Rafał, pobijaj rekord. Ja tutaj już przygotowana, żeby dawać buziaczki.
Ja oczywiście lecę na moją lokację i gramy dzisiaj składy, w sensie ja gram sam z randomami, żeby w razie czego miał mnie kto odrodzić.
Jak obstawiasz, ile ci się killi uda zrobić?
No chciałbym 5, ale pamiętajcie, że za wina jest super buziak. Za wina, no dobrze by było, żeby się udało.
Ja wierzę w Rafała i wydaje mi się, że zrobisz 7 killi.
A to dużo? To nie wiem, czy tak dużo.
To mało? No to ty powiedziałeś 5, to jeszcze mniej.
No nie wiem. No wiem, ale mówisz, że wierzysz we mnie, nie? O to mi chodzi. O, snajperka na samym początku, dobra. Jest bardzo... Aha, już moi tam leżą, nie? Świetnie.
To jest, widzę, że twoja ulubiona miejscówka.
Tak, to jest jedna z moich ulubionych miejscówek. Czekaj, może się uda. Ojejku, już go nie renderuję.
A pamiętasz, ile 3 lata temu i 5 lat temu dałem ci buziaczków? Ile killi zrobiłeś?
Wiesz co, ja przed samym tym odcinkiem wszedłem sobie na stare odcinki i ja tam byłem taki zestresowany, że dzisiaj nie chcę tak, wiecie, tak się mega pocić, tylko na spokojnie, ale mam nadzieję, że kogokolwiek tutaj spotkam.
Tak? O. Czyli zależało ci.
No, zależało mi, żeby zrobić przynajmniej jednego fraga wtedy, bo to też grałem chyba na solo. Ja sobie polecę na dużą lokację. Dlaczego? Dlatego, że tutaj ktoś na pewno jest i mam nadzieję, że... Okej, kogoś tu... Okej. Są w środku. Okej, leży. No i dawaj, dawaj, bo ktoś jeszcze? O, choinka.
Ojojoj, ojojoj.
No ich tu jest więcej. Okej, ej, snajperka.
To ja za chwilę ci dam.
Wiecie co, ja rzucę może tak czepiaki na niego. Podejdźmy może jak... O, okej, mamy go. Dobra, Ewela, dawaj buziaki. Jeszcze ktoś tu powinien być. <laughs> Co? Ja się mogę...
No muszę się tak na ten nachylić, bo ty...
Wow! Dobra, dawaj, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, jest kolejny, dawaj, Ewela.
Ej, czwarty buziak chyba, tak?
Wydaje mi się, że tak. A razem 5 kili. Aha, bo to ich się nie liczą w razie czego.
Jak widzicie, Rafał chyba nie miał racji i nie zrobi 5 killi, tylko więcej. Ja w ciebie wierzę. A jak Rafał wygra, to jest jakiś super bonus, także czekajcie do końca i mam nadzieję, że Rafałowi się uda wygrać.
Super buziak, Ewela, super buziak.
A super bonus? Nie może być?
<laughs> Może być. Ej, zabiorę sobie ten zrzucik, w sumie to są dwa zrzuty obok siebie i polecę sobie na kolejne duże miasto. Dobra, weźmy sobie to, bo to się w miarę szybko ładuje. Weźmy sobie to Rozrzućmy sobie. Jest dużo osób w grze i mi się wydaje, że ja wiem, gdzie kogoś szukać.
W pociągu.
Właśnie wydaje mi się, że tutaj z obrzeża mapy powinny być to no, inne osoby. I dobrze by było też wziąć tablicę, tylko nie wiem, gdzie ta tablica jest. Dobra, tu jest tablica.
Ej, ja tak szczerze to nie mam zielonego pojęcia, o czym Rafał mówi, bo jak wiecie, ja w Fortnite'a no nie gram, ale mogę tutaj mieć zadanie dla twoich widzów?
No oczywiście, dawaj, dawaj.
Napiszcie w komentarzu, czy macie swoją drugą połówkę, czy macie kogoś, bo to jest specjalny walentynkowy właśnie odcinek. I dajcie znać właśnie, czy macie swoją drugą połówkę, czy jeszcze nie.
Ja się tak zastanawiam, gdzie te ziomki mogą być, bo kogoś mi tu oznaczyło, to oni by byli jeszcze na mieście. O, dobra, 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 już wiemy, co robimy.
Są tam, za kamieniem.
Okej, dobrze, że nie mam celownika. Okej, stówka.
Wow.
I to jest mocna broń, Ewela. To jest potężna broń.
Dawaj, bo oni się za mną nawalają, tutaj możesz dużo killi zrobić.
Ej, jeszcze ktoś tutaj jest, co jest grane?
Ej, zróbmy tak, że ja ci będę dawała te buziaki, jak wyeliminujesz całą drużynę, żeby ci nie przeszkadzać.
Okej. Dobra, ten powinien leżeć. Ej, ale mi się fajne lobby trafiło.
Czyli jeden.
Ja cię kręcę, no i to mi się podoba. Zabieramy to wszystko. Czy oni nie mają ammo do snajperki? Chyba nie.
Tu w metalu ktoś jest.
No to nic. To są fajne osóbki. To są fajne osóbki, to mi się podoba.
Drugi buziak, czyli Rafał już tutaj 6 killi zrobił.
No to Ewela, możesz wyskakiwać,
Tam ktoś biegnie, o. Wyskakiwał. Oj, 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 oj.
Oh.
Trzeci buziak, dobra. Jeden.
Tylko nikt...
Drugi.
No, ej, nie w słuchawkę, Ewela. Tutaj proszę bardziej te buziaki i już wszyscy leżą, nie? Ej, ten gościu ma snajperkę, musimy uważać.
Tam jeszcze ktoś jest na górce i tu na dole.
Okej, ej, <laughs> no i takie lobby to ja mogę grać. Dobra, może nie. Okej, takie lobby naprawdę... <laughs> Ej, nie wiem, wydaje mi się, że kogoś mam chyba na Nintendo w składzie i dlatego tak się trafiło.
Trzeba było tutaj tą czerwoną szminkę na usta, to Rafał był cały taki w takich całuskach. Mogliśmy tak zrobić. Ej, za rok, jak powtórzymy ten odcinek, ej, ile tu jest gości, to wtedy tak zrobimy.
Mi się wydaje, że tutaj dużo na Nintendo. Ej.
Co to jest grane? Ej, to jest ustawione, ty robisz jakiegoś trolla, pranka?
<laughs> Ej, w sumie. Dawaj dziuba.
Tam jeszcze ktoś był, ale chyba 3.
Dawaj dziubeczka. Ile? Ja cię kręcę.
Chyba albo 4? Nie, chyba 3. Nie wiem, ile tych killi było. Ty masz już 10 killi? Ej, to chyba będzie rekord fragów Rafała przez ostatnie, nie wiem ile, ale ostatnio robisz dużo killi czy mało?
Ja ostatnio składów w ogóle nie gram, więc wydaje mi się, że tutaj mam, wiesz, takie lobby, takie w sam raz dla mnie na taki odcinek, więc to może być rekord, to może być rekord.
A twoje ziomki nie ma już ich. Rafał mówi tak, zagram składy, w razie W będą mnie ratować, a nie ma już ich.
Najgorsze jest to, że nie mam ammo do snajperki, a takie ammo by się przydało. Dobra, wyrzućmy sobie tak, zjedzmy sobie pizzę. Ej, ja bym chciał snajperkę, a snajperka może być tutaj na dole.
Mówiłeś, że masz snajperkę, ammo do snajperki, tak?
Jak będzie snajperka, To będzie też amunicja, ale snajperki oczywiście nie ma, bo Epic musiało to zepsuć, niestety.
Ej, mi cały czas tutaj jedno oko łzawi, także ja nie wiem, czy to jest jakieś jakieś nawiązanie do tego odcinka, czy coś.
<laughs> No bo co już z tej strony i z tej strony ci łzawi.
Ale tak, z tej strony łzawi to oko.
Słuchajcie, mamy tu jeszcze 43 pocałunki w razie czego. Tylko pytanie, gdzie będą kolejni goście. Tutaj mamy kolejnych, tutaj mamy kolejnych. Dobrze by było jechać może gdzieś na dużą lokację, na przykład właśnie tutaj.
Ja obstawiam, że wygrasz. Nie wiem czemu, ale czuję, że wygrasz. A za chwilę taka snajpa. <laughs>
Wiesz co, na składy może być problem, tak szczerze, bo tu ich będzie dużo, ale postaram się.
Ja tutaj Rafałowi nie słyszę niestety, ale postaram się pomagać. I jak będę kogoś widziała, to ci będę mówić, dobra?
Okej, mamy tutaj kogoś i oni się klepią. Oni się tutaj klepią. Dobra, wjeżdżam, wjeżdżam. Nie ma co, najwyżej zginę. Dobra, pytanie, gdzie oni teraz są. Czy oni gdzieś tu są na zewnątrz?
Tak, przy bramie.
Dobra. 110.
A, ucieka ci buziak! Goń go!
Nie ucieknie, nie ucieknie.
Tam, uważaj, u góry jest gościu. Tam wybudowany u góry tu.
Gdzie tu?
No?
Okej. O.
Tu jest ten! O Jezus, jak on stał!
Wow.
On chyba nie wiedział, gdzie ma budowanie.
Właśnie najgorsze jest to, że ich jest sporo. O, ammo do snajpy. O, dostał.
Łoj!
No tu już są lepsi, że tak powiem.
32 osoby zostały.
Ej, tutaj gdzieś jest gościu, widzisz?
Tak, tutaj się leczy. Dawaj, przejedź go.
Dobra, ja muszę stąd uciekać, bo oni tutaj jakby jeszcze nie byli wszyscy naraz, to może by coś jeszcze z tego było. Ej, zmieńmy sobie samo... Aha.
O, typek!
<laughs> Ty, co jest?
Siadł do ciebie!
Ja go wywożę, ty, wywożę go i go wyeliminuję za chwilkę.
Żeby nie było odwrotnie.
Nie, nie, ja mam plan, patrz. Ja mam taki plan, że ja wyjadę ni... Aha, tylko oni mogą za mną jechać.
O jest, buziaczek!
Okej.
11. buziaczek w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że się nie pomyliłam.
Ojejku.
Ja jak coś tak siedzę tutaj przytulona do Rafa, bo ja go kocham bardzo. Nie no, bo żebyście mnie słyszeli.
Ej, jest problem, bo on ma snajpę. On tutaj może coś wykombinować. No jest źle, muszę uciekać.
Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak. I mi cały czas normalnie łzy lecą z tego oka.
Dobra, dostał. Ej, źle to, mega źle to wygląda. Ej, ja jadę, ja uciekam, uciekam przed nimi, oni są mega, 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 mega blisko, oni właśnie, tu są na górce. Oni mnie będą dojeżdżać przez cały mecz, tak? Świetnie.
Powiem ci, że zostało 18 osób, a macie razem z ekipą 18 fragów.
Dobra.
Ups.
Mhm. No. Dobra.
Myślałam, że padniesz tak szczerze. Nie wierzyłam w ciebie, przepraszam, ale za to dam ci buziaka takiego soczystego. Takiego.
Uff. Słuchajcie, powiedzmy sobie szczerze, na początku były boty, ale tutaj teraz już się coś więcej dzieje, ale widać, że mamy FPS-y w końcu normalne, bo coś tu podmieniam. 14 osób, ty, no to nie jest jakoś dużo.
Tam ktoś samochodem jedzie? Właśnie.
Dobra.
O kurczę, widziałaś tą snajperkę tam u góry? Tam stoi ziomek ze snajpą, widzisz to?
A czemu ta snajpa się tak świeci właśnie?
Bo to pokazuje, że ktoś do ciebie celuje.
Aha.
No, to jest fajne, tylko...
Żeby nie dostać tak ze snajpy, tak jak często dostajecie.
Ej, ja tak często snajperki nie dostaję. Ej, 12 kili, Ewelcia.
Ej, gdzie? Kiedy zrobiłeś?
Dzióbki. No ogółem no jest dużo. Na pewno tyle dałaś, co trzeba?
No ale... Nie wiem, no dałam ci.
W ogóle co to za buziaki? Ej, buziaki w policzek.
No tak mi mówiłeś, pytam się, gdzie ci dawać buziaki. Tutaj pokazałeś, no to tutaj daję.
Tak?
A gdzie ci mam w nos dawać?
Nie no, w usta.
W oko?
Idę po drugi medal, będzie mi dużo łatwiej.
Buziaki są w policzek, w usta są już pocałunki. A to jest odcinek 1 kill, 1 buziak. Ej, 10 osób zostało, a są czwórki, także tutaj już niedużo składów.
Ej, a widziałaś te kroki nad nami?
Ja nawet nie wiem, gdzie są kroki. A ty się pytasz, czy widziałam kroki.
Ej, moim głównym celem jest wygrać ten odcinek.
Ja myślę, że boty to prawdziwe osoby, a Rafał się pyta, czy jakieś kroki widziałam.
O, co my tu będziemy mieli? O, ho, ho, to mnie bardzo cieszy. Weźmiemy sobie ten medal za chwilę jeszcze.
Ej, 9 osób razem z tobą, czyli 8 osób, czyli dwie ekipy powiedzmy, że ci zostały. Ja bym gdzieś kampiła i na trzeciego weszła.
Ja to muszę znaleźć jeszcze jakieś leczonko. Może chodźmy, póki ten bot jeszcze się nie wyłożył. W sumie 8 kili mam jeszcze do zrobienia. To jest sporo, tak jak Ewela mówi. Ej, ja się mega skupiam tak na gierce, zapominam, że no w ogóle odcinek nagrywam, nie? Okej, słuchajcie, bot zginął, tylko teraz, czy ja tu nie stracę zbyt wiele? Ale nie, chyba nie, chyba jest w porządku. Ja sobie zabiorę... O, dokładnie dwie rzeczy. Kałacha i to coś.
A co to jest?
To jest medal, on leczy niebieskie.
Ej, gdzie w ogóle? Pokażę w ogóle, jak strefa idzie.
Właśnie strefa górska i ja sobie wyjadę w góry po prostu i będę trzymał górę.
Albo... Ej, 9 osób, także tutaj widać, że teraz zostały chyba takie lepsze osoby i tutaj już nie będzie tak łatwo.
Mi się wydaje, że teraz to już będzie mega ciężko.
7. Oni się teraz biją, bo 7 osób, także dwie osoby zginęły, czyli 6 osób, Rafał, ci zostało.
Oni gdzieś tu na dole? Czekaj, widzisz ich?
Tu patrz, ile typów jest, tu jest cały skład tej górki, to dawaj ten cały skład, patrz ile tam typów.
No nie wiem, na oślep strzelam, tak szczerze.
No tu patrz, jeden, drugi.
Wiem, tylko to nie jest tak łatwo trafić.
Nie wiem, myślałam, że nie widzisz.
<laughs> W tym problem, nie?
10 lat przy komputerze na YouTubie. Ile ty jesteś na YouTubie już? Z 8 lat, nie?
Nie mam pojęcia.
To się oczy mogły zepsuć już.
Ej, patrz, 10 osób zostało i mają same medale, nie? Ja cię kręcę. Ej, ja to muszę wygrać, muszę to wygrać, muszę.
Wiesz, co powiedziałeś? Że 10 osób zostało. Zostały 3 osoby.
Czemu powiedziałem, że 10?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, ja sobie tu wybuduję coś takiego i muszę trafić snajperkę w głowę. To jest mus, który muszę wykonać.
Został ci jeden policzek, jeden buziak w policzek i jeden ekstra buziak.
No nie, dwa buziaki jak wygram, no bo dwie osoby jeszcze.
No ale ten ostatni to jest ekstra.
No nie, no to za wina, za wina, a osoba osoba, ta.
Aha, to dodatkowy! O, patrzcie się, jak się tutaj ustawił skubaniec.
Ich się trochę obawiam, tak szczerze.
Ale chyba nie buduje to, chociaż nie, to jest budowane szybko, czy nie? Chyba nie aż tak.
Ale było blisko. O, on tu wychodzi.
O!
Dobra, widzowie, powiem tak. Najlepszy snajper w Polsce.
To ty?
No nie, ale bardzo dobry. Przyznajcie, widzę, bardzo dobry snajper.
Dam ci za to buziaka.
I powiem wam, że jakby Ewela siadła na takim turnieju ze mną i zrobi no taki challenge.
Z motywacja? Dawaj buziaka szybko.
Dawaj.
Gorzej jak Rafał teraz padnie i tutaj będzie przykro mu.
Nie, ja już i tak jestem zadowolony z tego odcinka, że oni już są dobrzy, nie?
A jesteś zadowolony z fragów czy z buziaków?
Z buziaków, oczywiście, że z buziaków.
On ci, patrz, przejął górę.
On wykorzysta zaraz macy, a moja strefa jest. <laughs> Oj.
No ciekawa jestem, czy uda ci się, czy ci się nie uda.
Co? Ja muszę sobie przejść, Ewelcia.
Ej, mam tutaj taki pomysł dla ciebie, bo jestem głodna. Jak przegrasz, to musisz mi coś zrobić do jedzenia.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Powiedz tak.
Ewela, ja się skupiam na tym.
Ale powiedz tak, powiedz.
Ja tu walczę, a Ewela, a zrobisz mi coś do jedzenia. No dobrze, tak zrobimy. Jak przegram, to robię ci to już na pewno wygram, bo ty robisz kolację.
13 fragów pechowo.
Ewela, przestań! Ej, daj mi się skupić! On ma snajpę, nie? Ta snajpa to jest, wiesz, to jest mega zepsuta sprawa.
No.
Czy ty widzisz tego gościa? O, już widzę.
Lasku.
On nie będzie miał maców zaraz.
Tak. Myślałam, że go trafiłeś. Brawo!
Muszę pamiętać, że ja mam mitycznego skara, więc on... Nie skara, <laughs> tylko kałacha. Więc on powinien mocno tam oberwać.
Stresujesz się?
Trochę tak, trochę tak.
Nie stresuj się.
Dobra, zjedzmy sobie pizzę. On będzie przychodził tutaj pod te choinki i wtedy dostanę go na głowę.
Ja czuję, że to się właśnie skończy tak jednym strzałem. Jest w ogóle taka broń, żeby na jeden strzał?
Na jeden strzał AWP. A on robi to, co ja chciałem. A, to nie to.
O, nie ma tego, budowania.
On nie ma maców, dobrze mówisz, bardzo dobrze mówisz. Tylko mi też się zaraz skończą, a ja bym mógł tam wyjść do góry.
A jeszcze masz 600.
Dobra, raz, dwa. Okej, trzy. Wychodzę teraz tu.
Gdzie on jest? Pod spodem pewnie kampi. Albo się rozwala.
No, spadaj, spadaj. Dobrze, dobrze. Ej, fraga dostałem.
Czyli buziaczek?
Ja jestem ciekaw, co przygotowała Ewela, także Ewelcia, super, to jest dla ciebie zwycięstwo.
Popłakałam się z tego. Uwaga!
No.
Bonusowy buziak.
To w żabę się zamienię, czy co? <laughs>